Jakie pojazdy są skupowane? jeden S K U P. Skup aut na terenie całego kraju. Zadzwonimy do Ciebie, podaj imię, e-mail i numer telefonu. Jakie pojazdy są skupowane? dwudziestego siódmego maja dwa tysiące czternastego. Wiadomą rzeczą jest, że każda firma działa na swoich własnych, jasno ustalonych zasadach, nawet jeżeli mamy na myśli kilka firm działających w tej samej branży. Dlatego też jeżeli zechcą sprzedać Państwo swoje auto do skupu, z pewnością spotkają się Państwo z różnym podejściem do tematu poszczególnych placówek. Jedne z nich będą zainteresowane jedynie autami powypadkowymi, inne tylko tymi sprawnymi, a jeszcze inne okażą się skupować wyłącznie samochody osobowe. Dlatego też zanim zaczną Państwo załatwiać jakiekolwiek formalności, najpierw należy przeprowadzić szczegółowy wywiad i dowiedzieć się, czy dany skup będzie w ogóle zainteresowany zakupem naszego pojazdu. Kupujemy auta każdego typu. Nasz skup samochodów na przykład kupuje pojazdy wszelkie maści i w każdym możliwym stanie technicznym. Skupujemy oczywiście samochody osobowe, ale także te dostawcze, busy terenowe czy dostawcze. Interesują nas auta typu cabrio oraz vany. Mogą nam Państwo z powodzeniem sprzedać samochód poleasingowy czy nawet sportowy. To wielki plus dla każdego naszego klienta, tym bardziej, że działamy na terenie całego kraju. Jeżeli więc od jakiegoś czasu starają się już Państwo pozbyć swojego niesprawnego auta, zapraszamy do skontaktowania się z nami. Załatwimy wszystkie formalności. Nasz skup aut z pewnością sprosta Państwa wymaganiom. Dodatkowo mogą Państwo także liczyć na zwolnienie z obowiązku załatwiania jakichkolwiek formalności, czy też transportu auta do naszego punktu. Zajmą się tym nasi ludzie i to zupełnie nieodpłatnie. To oferta warta wykorzystania. Zapraszamy. Nasz skup samochodów to najlepsza oferta dla Ciebie.